Siema, witajcie w moim nowym let's playu z gry Shaiya. Jest to mój pierwszy let's play, dlatego proszę o wyrozumiałość. Okej, na początek może zrobimy postać. Nick dam fuzji. Tak, mamy y, dwie rasy. Elf, mag, łucznik i zwiadowca. Człowiek, kapłan, obrońca, wojownik. Ja już postanowiłem, że wybiorę człowieka obrońcę, czyli tanka. Ma bardzo dużo defa i jest silny razem. Ataku ma mało, a solo też jest słaby. Mężczyznę. Tam już włosy mnie aż tak bardziej nie bardzo interesują, ale okej. Tu mamy tryb dla początkujących, dla średniaków i dla takich lepszych w grach M M O. Najbardziej opłaca się grać mocarzem, lecz exp nie jest najlepszy, ale największe, największe możliwości są. Tego wybiorę. O kurde. Fuzji kropka p l. I obrońcą rozpocznij grę. Okej. Tu mamy mal-, malutkie takie wprowadzenie, jak się chodzi i tak dalej. Mi to nie jest potrzebne, ponieważ wcześniej grałem. Takie żółte kropeczki na mapie są to questy. Podejdźmy do jednego, zobaczymy, co koleś chce. Jesteś w bejce. W bejce, małym ludzkim osiedlu. Okej. Pewnie mam z-, złodziejskie małpki mamy zabić. Okej, podejmij się. Questy sprawdzamy za pomocą klawisza U. Tutaj pierwsza misja w krainie Teos. Tutaj złodziejska małpka bitwa. Czyli mamy zabić pięć złodziejskich małpek. Myślę, że to nie będzie trudny quest. A ja przepraszam, jeszcze zapomniałem o tym. Tutaj mamy za pomocą klawisza K yy, nasze czary. W początku może dodać we wszystko. Tarcza osłabienia.
I jeszcze jeden. Został nam jeden punkt, którego na pewno wykorzystamy później. Złodziejskie małpy, proszę. Nasza postać sama bije, dlatego nic nie trzeba robić. Aha, i jeszcze mamy w ekwipunku tarczę, którą założę. Zawsze mask H P plus czterdzieści osiem, siła obrony. Zawsze coś. Ok. O, jak widzimy tutaj, skrzyneczka, jest to jakiś item. Klikamy na nią, podnosimy. Jest to mieczyk. Tak, jest lepszy. Ma luc plus jeden. Zdejmę. Założę. Ok. Mam leciutkie lagi, ponieważ ściągam kilka gier na raz. Moje odcinki będą około dziesięciominutowe, może troszeczkę więcej. Filmiki będę nagrywał i około jeden na dwa dni. To jeszcze zależy, jak mi się będzie chciało i czy będę mógł, będę miał czas, to może nawet będzie częściej. Ten, ten odcinek będzie taki trochę nudniejszy, ponieważ to jest trochę obeznania, takie pierwsze nudniejsze questy. O, druga skrzyneczka i taki woreczek. To jest jakieś, nie, jakaś... Jakie, o, jabłko. Tutaj widzę lepsza tarcza. Zawsze coś. Jeszcze dwie złodziejskie małpki musimy zabić. Gra jest naprawdę ciekawa, bo jest jedna z nowszych. Już kiedyś grałem w, już kiedyś grałem w Shaiya. Zdobyłem trzydziesty, dwudziesty dziewiąty poziom magiem. Magiem też się całkiem przyjemnie gra. Także zapraszam. W opisie może dodam link do rejestracji, aby ktoś naprawdę nie potrafił tego znaleźć. Okej, już pięć mapek zabiliśmy. Wracamy do tego N P C, który dał nam questa. To jest cała mapka. Na mapkach mamy podane questy. Rozmawiaj i otrzymaliśmy poziom. Teraz yy, ok. I mamy kolejną misję. Teraz się przekonamy, co to jest. Trzeba zabić pięć lisów. Ok. Damy radę. Czy tutaj jest jeden, jeszcze tutaj jest jedna misja. Takie żółte kółeczko.
W grze Shaiya jest, gra Shaiya jest bardzo taka bardziej rozbudowana M M O. Można skakać, pływać w wodzie. Jeszcze. Ech. O, skok do tyłu. Jeszcze pamiętam parę trików. Okej, rozmawiaj. Podejmij się. O, i tutaj. Okej. I kolejna misja zaliczona. Dobra, chodźmy zabić te liski. Okej, to, to możemy zobaczyć nowe misje, nowe te skille. Twarda skóra. A co mi tam dodam? Teleport do miasta jest bardzo przydatny. Klątwa osłabienia. Okej, dodamy. Niech stracę. Zobaczymy za chwilę, do czego to służy. Widzicie tutaj taki, taki niebieski znaczek. Jest to ranga postaci. Rangę możemy zdobyć za pomocą, no, za pomocą P V P, czyli pojedynków. No, ukradli nam lisa. Złodzieje. O, jakiś woreczek, trochę pieniążków. Zobaczymy, jak działa ten skill. Poczytam. Aha, czyli jakby tak go zatruliśmy, że mu zabiera H P. Okej. Okay. Jeszcze kilka lisków. Tu widzimy łucznika, też bardzo fajna klasa. Następne odcinki już myślę, że będą dużo ciekawsze. O, jakiś, jakaś miła osoba, zjem cię, postanowiła mnie wziąć do grupy. No się nie pogniewam, ja trochę podexpi.
Ok, skończyliśmy drugą misję. Możemy wrócić się do tego N P C. Tutaj zasu- grupa, o tutaj przyniosę. Druga misja. Ok. Wracamy. O. Rozmawiaj. No i wbiliśmy kolejny poziom. sto punktów exp, uzyskano pięćset, pięćset dwadzieścia złotych. Pomóc Bilemu. Hmm, spróbujemy. O, trzeba się pewnie udać. Ok, już będę powolutku kończył, ponieważ tak jak mówiłem, dziesięciominutowe filmiki. Ok, do zobaczenia w drugim odcinku. Cześć.